Cześć, witajcie w kolejnym filmiku na moim kanale, a ten filmik będzie o nowej klatce Chrupka, więc zaczynamy. Cała klatka wygląda tak. Otwieramy. Ma dosyć solidne zamknięcie, także dobrze. Zaczynamy od pierwszej półeczki. I to są takie rury prowadzące do, na dół. Tu jest proso i taka podwieszana miseczka. Pod spodem jest przejście do rury, kolba i kuweta. Jest tutaj też patyczek, właściwie dwa patyczki, kołowrotek. Tam jest druga rura i miseczka. Tu jest poidełko, wejście do rury i domek, w którym aktualnie siedzi Chrupek. Nie wiem, co mogę jeszcze więcej dodać, więc to był taki y, krótki filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Razem z Chrupkiem żegnamy się.